Ten teatr nosi imię Juliusza Słowackiego. Zagrano w nim Dziady Adama Mickiewicza. To jest dom Stanisława Wyspiańskiego. Jeżeli ministerstwo z dnia na dzień, po wybitnym przedstawieniu, które zostało uznane przez panią kuratorkę Nowak za polityczne, odbiera teatrowi dotacje, to oznacza, że mamy do czynienia z cenzurą ekonomiczną. I nie może być takiej sytuacji, żeby kryteria polityczne recenzowały sztukę i cenzurowały sztukę. Tego nie możemy zaakceptować i to jest niezgodne z konstytucją, która obowiązuje w Polsce. Również ona obowiązuje ministra kultury i dziedzictwa narodowego, który jest konstytucyjnym ministrem i powinien stać na straży konstytucji. Zabytki kultury, kultura narodowa, ale także współczesna sztuka jest naszym dobrem. I to nasze dobro tworzy przestrzeń demokratyczną, czyni nas lepszymi ludźmi. Wtedy, kiedy byłem dyrektorem Teatru Polskiego, ale ten pogląd mój nie zmienił się dzisiaj, jest tak, że jak powstaje znakomite przedstawienie, to świat staje się lepszy. I świat stał się lepszy po przedstawieniu Mai Kleczewskiej w Teatrze imienia Słowackiego w Krakowie.
Czy nie obawia się pan, że państwa interwencja jako posłów no właśnie obróci się przeciwko temu teatrowi, dlatego, bo on już został ukarany przez odebranie dotacji, a za chwilę może się okazać, że pod byle pretekstem zmieni się tutaj dyrektor, tak jak dzieje się to w innych placówkach.
Znaczy, pod byle pretekstem, to znaczy, że dzisiaj posłowie i posłanki nie mają prawa opowiadać się po stronie wartości, które są istotne dla polskiej kultury, dla kultury narodowej, dla naszej przestrzeni demokratycznej, dla naszego społeczeństwa obywatelskiego. Nie możemy być posłami niemymi. Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, w sposób bardzo konsekwentny niszczy wszystkie instytucje demokratyczne w Polsce, poczynając od Trybunału Konstytucyjnego, poprzez parlament również, ale także doprowadził do tego, że w jakiś sposób został podważony autorytet tych polityków, którzy naprawdę chcą czegoś sensownego w Polsce. I dzisiaj musimy bronić nie tylko instytucji kultury, nie tylko demokracji, ale także tej naszej postawy, która jest moim zdaniem solą tej ziemi. Nie możemy w naszej pracy kierować się lękiem i strachem, który próbuje wywołać Jarosław Kaczyński i ministrowie, którzy mu jednoznacznie i bezpośrednio podlegają. My nie jesteśmy ludźmi, którzy będą się garbić i będą się kulić przed politykami, którzy niszczą polską kulturę. Nie możecie Państwo od nas oczekiwać tego, że my, kierując się czymś, co ta władza bardzo chętnie kreuje, a więc wymuszony konformizm, zabierać głos w ważnych sprawach. Mam nadzieję, że dyrekcja Teatru Słowackiego, ale również artyści i artystki tu w Krakowie, ale i we Wrocławiu, ale i w Poznaniu, ale i w Gdańsku, ale i w Gnieźnie staną po stronie sztuki, staną po stronie dyrektora. I dzisiaj nie mamy wyjścia, nie możemy milczeć. Milczenie nie jest złote, milczenie dzisiaj jest oddaniem pola partii, która próbuje nas pozbawić elementarnych demokratycznych przywilejów.